Woda kryje w sobie najcenniejsze tajemnice przyrody i całego wszechświata.
Water, the true source of all life. It covers more than 70% of the Earth's surface and makes up about 70% of our bodies.
Pokrywa aż 70% naszej planety. My również w 70% składamy się z wody.
Water is with us almost every moment of our life.
Towarzyszy nam w każdym momencie naszego życia. W domu, w pracy, na spacerze lub w trakcie podróży.
We drink it at home, at work, and when we're out for a walk. When we're thirsty, we rarely think about the quality of the water we drink, something that can have a big impact on our health and well-being.
Pijemy wodę, aby zaspokoić swoje pragnienie, nawet nie zastanawiając się, w jakim stopniu jej jakość wpływa na nasze zdrowie i samopoczucie.
It's important that we all have access to the highest quality and healthiest water possible every day, wherever we are and whatever we do.
Niezwykle ważne jest, abyśmy codziennie mieli możliwość spożywać wodę bogatą w składniki odżywcze i bezpieczną dla naszego zdrowia, niezależnie od tego, gdzie przebywamy i czym się zajmujemy.
This is why we created Coral Mine, the easiest and most affordable way to drink water that is truly good for our bodies.
Z myślą o tym powstał produkt Coral Mine, dzięki któremu każdy z nas może codziennie pić wodę wysokiej jakości, optymalną dla naszego organizmu. Udamy się na wycieczkę na południe Japonii, na wyspę Okinawa, będącą ojczyzną Coral Mine, otoczoną krystalicznie czystymi wodami Morza Południowochińskiego, skrywającymi przepiękne rafy koralowe.
At the southern tip of Japan, the island of Okinawa, the birthplace of coral mine and home to the oldest coral reefs on Earth, surrounded by the crystal clear waters of the South China Sea.
Okinawa to zapierająca dech w piersi koralowa wyspa, słynąca z turkusowych lagun, bogatej podwodnej fauny i pięknej pierwotnej przyrody.
Okinawa is a vibrant place with stunning lagoons, endless varieties of sea life, and pristine nature. This special place also holds the secret to longevity.
To wyjątkowe miejsce kryje w sobie sekret długowieczności. Na całym świecie Okinawa słynie z najdłużej żyjących mieszkańców.
Okinawa is famous throughout the world for its high life expectancy.
Na wsi mieszka ogromna ilość osób w wieku od 80 do 115 lat.
Many of the villagers on the island are between 80 and 115 years old. Most of them lead an active and healthy lives.
Znaczna część z nich prowadzi aktywny styl życia, wolny od chorób i schorzeń.
It's here, amidst these stunning natural beauty, that Coral Mine, a universal system for pure drinking water, is produced.
To właśnie tutaj, w tym niezwykłym miejscu, odbywa się proces wytwarzania produktu Coral Mine ze skamieliny sproszkowanego koralowca w celu uzyskania najwyższej jakości wody pitnej.
The concept is based on crushed coral, whose skeleton is genetically similar to human skeleton and contains a wide variety of mineral salts.
Kod genetyczny szkieletu koralowca bardzo przypomina ludzki i jest bogatym źródłem wielu soli mineralnych, przede wszystkim wapnia i magnezu.
These are mainly calcium and magnesium salts. It also contains potassium, iron, phosphorus, sulfur, silica, zinc, and many other minerals.
W jego skład wchodzą również potas, żelazo, fosfor, siarka, chrom, krzem, mangan, cynk i wiele innych minerałów. Korzyści wynikające ze stosowania sproszkowanej skamieliny koralowca są znane od wielu stuleci.
Coral accumulates its beneficial properties over many centuries. When coral ends its natural life cycle, it settles on the sea floor, enriched with a whole spectrum of minerals contained in the sea.
Kończąc swój cykl życiowy, koralowiec osiada na morskim dnie, tworząc osad nasycony naturalnym morskim bogactwem minerałami.
The government of Japan carefully controls how this ancient coral from Okinawa is harvested, ensuring the growth of new coral and preserving the delicate ecological balance.
Japoński rząd posiada wyłączne prawa do regulowania ilości wydobywanego koralowca z wód otaczających wyspę Okinawa. Proces jego pozyskiwania nie przyczynia się do wyniszczania nowych raf koralowych i pozwala zachować naturalną równowagę w przyrodzie.
The raw material is sorted and transferred to the manufacturing facility.
Po wnikliwej selekcji surowiec jest transportowany do zakładu produkcji, gdzie przy zastosowaniu metod nowoczesnej technologii ma miejsce proces jego oczyszczania, dezynfekcji i starannego przesiewania.
Here, it undergoes a specialized process. The coral pelt is washed, sterilized, sifted, and packaged into 1 gram paper sachets.
Następnie uzyskany proszek jest pakowany do papierowych saszetek o wadze 1 grama.
When placed in water, the Coral Mine sachet enriches it with beneficial minerals in a more bioavailable form, and the water reaches its full nutritional potential.
Umieszczona w wodzie saszetka Coral Mine wzbogaci jej skład o cenne minerały dzięki innowacyjnej, biologicznie dostępnej formie jonowej, w ten sposób w pełni podtrzymując jej fizjologiczną przydatność.
Drinking water from Coral Mine has a positive impact on the whole body. Its unique mineral composition regulates the water-salt balance in the body and helps to normalize all vital functions and systems.
Spożywanie wody wzbogaconej Coral Mine ma korzystny wpływ na funkcjonowanie całego organizmu. Unikalny, synergiczny mineralny kompleks suplementu pomaga regulować równowagę między zawartością wody i soli w ludzkim organizmie, w ten sposób sprzyjając normalizacji zachodzących w nim procesów.
The health benefits of coral were first mentioned in the 9th century. One scientist began studying coral sand in the 1980s, adding it to crackers to measure levels of calcium absorption in our
Pierwsze wzmianki na temat korzystnego wpływu koralowca na ludzkie zdrowie pojawiły się już w IX wieku naszej ery. Współcześni naukowcy rozpoczęli badania nad koralowym piaskiem jeszcze w latach 80., dodając go do krakersów i analizując poziom przyswajania wapnia w przypadku osób w podeszłym wieku.
The scientific studies continue, yielding a substantial body of knowledge about its benefits to humans. The research continues to this day, with new discoveries about the beneficial effects of coral mine on water.
Następnie miał miejsce szereg prac naukowych, dzięki którym udało się określić pozytywny wpływ koralowca na ludzki organizm.
The latest study was undertaken by Professor Jerman, head of the Bion Institute in Slovenia, with a special water has been studied and tested for over 28 years.
Cały czas trwają nowe badania, dzięki którym wychodzą na jaw kolejne fakty dotyczące dobroczynnego oddziaływania Coral Mine na wodę. Ostatnie badanie zostało przeprowadzone przez profesora Igora Jermana, dyrektora Instytutu Bion w Słowenii, którego działalność od 28 lat jest poświęcona poszukiwaniu metod podwyższenia jakości wody pitnej.
Professor Jerman was identified Coral Mine's effect on water, and he is now preparing a scientific article on his research for publication. With Coral Mine, everyone can drink the highest quality water.
Wyniki przeprowadzonego badania były zaskakujące dla wszystkich, również dla profesora Jermana, który na ich podstawie planuje przygotować publikację naukową na dany temat.
We are what we drink. By improving the water that we drink, we improve ourselves.
Dzięki produktowi Coral Mine każdy człowiek na świecie ma możliwość picia wody najwyższej jakości.